Paweł Wakuła, O czym szumi las? Pospolite ruszenie. W połowie kwietnia w Dolinie Bagiennej, jak dotknięte czarodziejską różdżką, zazieleniły się brzozy, a u ich stóp w jedną noc rozkwitły błękitno-fioletowe dywany przylaszczek. W samym środku lasu białymi jak śnieg kwiatuszkami obsypała się dziko rosnąca śliwka mirabelka. Gdyby Piątek miał jeszcze jakieś wątpliwości co do nadchodzącej wiosny, wystarczał widok jaskółek pracowicie lepiących gniazda na ganku pod dachem leśniczówki. Dzisiaj święto, wyjąkał niedźwiedź brunatny Leon. Przylatuje czarny bocian Gerwazy. Późno, zauważył Piątek. Jego biały kuzyn wylądował w swoim gnieździe już miesiąc temu. Ale prawdziwa wiosna zaczyna się dopiero teraz, odparł stanowczo Leon. Piątek nie skomentował tej uwagi. Jeśli niedźwiedź twierdzi, że dla mieszkańców Doliny Bagiennej Trawy wiosna zaczyna się wówczas, gdy czarny bocian Gerwazy wraca z Afryki, to widocznie tak jest. W ogóle leśniczy nauczył się nie dziwić niczemu. Dolina pełna była tajemnic. Gdy tylko odkrywał jedną z nich, zaraz na horyzoncie pojawiała się druga. Istnienie tego areału pełnego rzadkich i do tego mówiących zwierząt wymykało się rozumowi. A przecież były jeszcze wodniki, leśne licha, żabony, utopce. Będzie pan dziś wieczorem na bocianiej łące? Przerwał mu rozmyślania Leon. Gerwazy opowie o Afryce. Naturalnie, że przyjdę, zapewnił go Piątek. Za nic nie opuściłbym takiego wydarzenia. To dobrze, ucieszył się Leon i raźno zabrał się do zamiatania podwórka. Piątek obserwował niedźwiedzia spod oka. Odkąd pokazał mu, gdzie jest jego miejsce, trudno było o lepszego pomocnika. Czasami leśniczy zastanawiał się nad przemianą, jaka zaszła w olbrzymie, i dochodził do wniosku, że nie potrzebuje gajowego. Leon w zupełności mu wystarczył. Zatem spotkamy się wieczorem, uśmiechnął się do kudłacza. Teraz idę do robotników. Mam masę pracy. Minęły ledwie 2 tygodnie, odkąd Piątek objął swoje nowe gospodarstwo, ale czuł się, jakby mieszkał w nim i pracował całe życie. Podczas wielogodzinnych obchodów poznał dolinę jak własną kieszeń. Dzikie, niedostępne tereny za rzeką i te bliższe, objęte planowaną gospodarką leśną.
Jego najpilniejszym zadaniem było odnalezienie w lesie świerków chorych i obalonych przez wiatr. One w pierwszej kolejności padały ofiarą szkodników. Piątek nanosił na specjalną mapę miejsca występowania takich drzew, żeby nie przegapić ewentualnej gradacji, czyli zmasowanego ataku szkodliwych owadów. W następnej kolejności zabrał się za odnawianie lasu. Całymi dniami na zaoranych przez traktory zrębach brygada mężczyzn w kufajkach sadziła pod jego nadzorem dęby i sosny. Najpierw robili w spulchnionej ziemi szparę stalowym kosturem, a następnie wkładali do środka małą, bezbronną sosenkę. Co jakiś czas ciężarówka dowoziła skrzynki pełne sadzonek. Tego dnia Piątek obserwował ludzi przy pracy i zastanawiał się nad zagadką, która od jakiegoś czasu nie dawała mu spokoju. Wy wszyscy mieszkacie nieopodal, w tej wiosce pod lasem, zagadnął pierwszego z brzegu robotnika. Tak jest, panie leśniczy, odparł tęgi mężczyzna, ubrany w przepoconą koszulkę w paski, odkładając kostur i ocierając czoło. My jesteśmy tutejsi, z dziada pradziada. To pewnie często chodzicie do lasu. Rozległy się stłumione chichoty. Kindziuk po lesie chodzi tylko w nocy, parsknął ktoś pod nosem. Czyżby to był ten kłusownik, o którym wspominał Kobiela? Pomyślał Piątek, przygryzając wargi. A głośno spytał, a może podczas tych waszych... Zawahał się. Wycieczek zdarzyło się wam zobaczyć w lesie coś dziwnego? Niby co? Zapytany wzruszył ramionami. Choćby niedźwiedzia? Kogo? Wytrzeszczył oczy Kindziuk. No, niedźwiedzia, takiego dużego, kudłatego. Piątek poczerwieniał jak burak, ale brnął dalej. Albo na przykład małego chłopca z ogonkiem i szczura w meloniku. Robotnicy przerwali pracę i wpatrywali się w niego w zdumieniu. Słonko dziś bardzo grzeje, mruknął w końcu jeden. Może pan leśniczy odpocznie trochę w cieniu. Piątek skinął głową i purpurowy ze wstydu podreptał na skraj lasu. Był na siebie zły. Po jakie licho w ogóle zaczynał tę rozmowę? Usiadł na wyoranej skibie i spuścił głowę. Udawał, że nie słyszy zduszonych chichotów i nie widzi porozumiewawczych spojrzeń rzucanych w jego kierunku. Nagle zamarł, a potem uważniej przyjrzał się ziemi pod swoimi stopami. Cała usiana była okrągłymi otworkami o niewielkiej średnicy, jakby ktoś raz po raz dźgał ją ołówkiem. Zaczął liczyć otworki, a w miarę jak liczył, włosy stawały mu dęba.
Ciekawość, co pan leśniczy tam widzi? Parsknął Kindziuk. Może ślady niedźwiedzia albo na ten przykład tygrysa? Ale Piątek nawet nie raczył mu odpowiedzieć. Ślady, które zobaczył, dowodziły, że w Dolinie Bagiennej Trawy zagnieździł się o wiele groźniejszy drapieżnik. Czerwona kula słońca zawisła nieruchomo nad horyzontem, po czym bez plusku schowała się w tafli wiosennego rozlewiska. Zanurzone po dziurki w nosie żabony rozpoczęły wieczorny koncert, jakby czekały tylko na ten uroczysty moment. I nie było to zwyczajne kumkanie i rechotanie, ale prawdziwa suita z wykorzystaniem instrumentów smyczkowych i harfy. Nad srebrzystą wstęgą rzeki popłynęły tęskne dźwięki sarabandy. Wąską, leśną ścieżką, potykając się o wystające korzenie drzew, Piątek zmierzał w stronę bocianiej łąki. Na niebie pojawił się cienki sierp księżyca, lecz mimo to robiło się coraz mroczniej i coraz bardziej tajemniczo. Leśniczy poczuł się nieskończenie samotny w tym dziwnym, pełnym mrocznych cieni lesie. Co ja tutaj robię? Pomyślał. O tej porze powinienem być w łóżku i odpoczywać przed jutrzejszą samotną walką z groźnym, nieznającym litości przeciwnikiem. Zrobiło mu się smutno jak nigdy, odkąd zamieszkał w leśnictwie Klechdy. Jestem jak ten szeryf z westernu w samo południe, westchnął, samotny jak palec. Użalał się tak w duchu nad swoim losem, gdy nagle poczuł, że ktoś trąca go w łydkę, mijając na wąskiej ścieżce. Przepraszam, panie leśniczy, zasapał nieznajomy. Ciemno, choć oko wykol. Mogliby wreszcie zapalić latarnię. Piątek nie zdążył nic odpowiedzieć, usłyszał tylko charakterystyczne pofukiwanie i maruda oddalił się, narzekając. Jeż Anselm, pomyślał Piątek. Gdzie on się wybiera o tej porze? Nagle zorientował się, że nie jest sam. Zewsząd dochodził go tupot drobnych stóp i wesołe nawoływania. Po chwili w ciemnościach rozbłysły światełka zapalone nad głowami błędnych ogników. Hej ty, grubasie, nie depcz mi po ogonku, zaprotestował ktoś za jego plecami. Ty uważaj, mikrusie, jak chodzisz, odburknął głęboki bas wielkiego Leona. Cicho tam, odrobinę kultury, ot co, mruknął ktoś zrzędliwie. Leśniczy rozpoznał głos borsuka Teofila, leśnego filozofa i konesera sztuki. Sam bądź cicho, pisnął ktoś zawadiacko. Ja tam nie lubię, jak ktoś depcze mi po ogonie. A w ogóle to będzie coś do jedzenia?
Ogryzku, to uroczysty odczyt, a nie raut, odparł inny głos. Nasycisz się strawą duchową. Piątek uśmiechnął się mimo woli. Maurycy miał zdecydowanie lepsze maniery niż jego przyjaciel. Phi! Prychnął z pogardą ogryzek. Jak Gerwazy odlatywał do tej Afryki, to była dopiero impreza. Najadłem się tak, że omal nie pękłem. Najwyraźniej szczurek był zdania, że bez jedzenia nie ma dobrej zabawy. Leśniczy chciał wtrącić swoje trzy grosze, ale dziwne, nieprzyjemne brzęczenie przykuło jego uwagę. Jakiś zdezorientowany owad zaplątał mu się we włosy. Machnął ręką, odganiając natręta, ale zaraz pojawił się drugi i trzeci, potem czwarty, piąty i szósty. Piątek spochmurniał. W jednej chwili dobry nastrój prysnął jak bańka mydlana. Tłum zgromadzony na bocianiej łące szmerem uznania powitał niestrudzonego obieżyświata, który powrócił z dalekiej podróży. Piątek z ciekawością przyglądał się Gerwazemu. W nawale pracy niemal zapomniał o obietnicy danej kobieli. Na prośbę starego leśniczego miał przecież odnaleźć i sfotografować sześcioptaka. Tajemnicze stworzenie, które wyglądało jak poskładane z sześciu rzadkich, podlegających ścisłej ochronie gatunkowej ptaków, w tym właśnie bociana czarnego. Gdybym miał aparat z lampą błyskową, mógłbym zrobić mu zdjęcie. Westchnął. Ale to nie to samo. W to, że sześcioptak naprawdę istnieje, nie wątpił już wcale. Przecież w Dolinie Bagiennej Trawy mieszkało wiele równie niezwykłych stworzeń. Borsuk Teofil dał znak i Gerwazy zaczął odczyt. Opowiadał o słoniach i żyrafach, nosorożcach, lwach, hipopotamach. Skupione wokół niego dziwożony, utopce i wodniki wydawały okrzyki zdumienia i niedowierzania, bo mówił o rzeczach, które nie mieściły im się w głowach. Opowiedz jeszcze o hipopotamie, poprosiła, trzepocząc rzęsami rusałka Halina. Naprawdę ma aż tak grubą skórę? Myślałam, że nikt nie jest bardziej gruboskórny od wielkiego Leona. Spadaj, mała, odburknął niedźwiedź, który w leśnej społeczności miał opinię wyjątkowego gbura. Ja chcę usłyszeć coś o pytonie, zasyczał Apolin, wąż Eskulapa. Zdaje się, że to mój kuzyn ze strony matki. Wypchaj się ze swoim dusicielem. Chcemy dowiedzieć się czegoś o słoniu, zakrzyczały go myszy i leśne licha. On ma dwa ogony, jeden z tyłu, a drugi z przodu i jest większy od leona. Cisza! Cisza!
Borsuk Teofil zaczął walić gałęzią w pień drzewa. Nie wszyscy naraz. Głos ma Alfred. Opowiedz o korkodrylu, poprosił nieśmiało wilkołak. Czy rzeczywiście jest taki żarłoczny? Okropnie, przyznał Gerwazy, ale w Afryce jest ktoś o wiele bardziej żarłoczny od niego. Ojej! Westchnęły leśne stworzenia. Kto taki? Spytał drżącym głosem wilkołak. Termity. Czarny bocian zawiesił dramatycznie głos i powiódł spojrzeniem po zebranych. Malutkie robaczki, coś jak nasze mrówki, ale żywią się drewnem. Korniki? Spytał dzięcioł trójpalczasty Grzegorz. Znamy się z kornikami. To nie to samo, bocian pokręcił głową. Termity potrafią w ciągu jednej nocy pożreć całe drzewo albo nawet dom, taki jak pana leśniczego. Och! To wyznanie na wszystkich zrobiło wrażenie. Nie wszyscy co prawda widzieli leśniczówkę, ale za to każdy wiedział, jak długo rośnie drzewo. Żeby je zjeść tak w jedną noc, to było po prostu straszne. Jakiś brzdąc, chyba urodzony ubiegłej wiosny koziołek sarny, zaczął rozpaczliwie płakać. Na tę chwilę czekał Piątek. Gdy Gerwazy po raz pierwszy wspominał o termitach, w głowie zaświtał mu szalony plan. Zdecydowanym krokiem ruszył na środek polany. Wszyscy go już znali, ale mimo to krąg zwierząt i leśnych stworów zafalował niespokojnie. Kochani, przemówił drżącym głosem Piątek, mam dla was niedobre nowiny. O co się rozchodzi, panie leśniczy? Zadudnił wielki Leon. Dziś rano na uprawie sosnowej widziałem norki chrabąszcza majowego. Dorosłe owady właśnie je opuściły. No to co? Prychnął borsuk Teofil. Ja bardzo lubię pędraki chrabąszcza. Im więcej dorosłych chrabąszczy, tym więcej larw. Pycha! Pogłaskał się po brzuchu. Pędraki to straszne szkodniki. Podgryzają korzenie młodych drzewek. Są bardziej żarłoczne niż termity. Jeśli zaatakują młodnik, to jak narodzi się nowy las? Las zawsze był i zawsze będzie, mruknął niepewnie Teofil. A właśnie, że nie zawsze, nie zgodził się leśniczy. Może zniknąć prędzej niż myślicie. Żeby tak się nie stało, trzeba o niego dbać. Po to tu jestem. Zapadła cisza.
Wszyscy patrzyli po sobie w napięciu. I co pan zrobi? Spytał w końcu Maurycy. Tej nocy wyroiły się dorosłe owady, powtórzył Piątek. Lada chwila oblepią młode listki dębów, klonów i brzóz. Objedzą gałęzie do czysta. Są żarłoczne jak szarańcza. Ojej! Jęknęły leśne driady mieszkające w koronach drzew. Ale najgorsze jest to, że samice złożą w ziemi jaja, z których wyklują się pędraki, a te będą żerować na korzeniach drzew przez następne 4 lata. O ile im się na to pozwoli, przypomniał borsuk. Ja na to nie pozwolę. Piątek podniósł głos tak, że słychać go było na najdalszym krańcu łąki. Poproszę nadleśnictwo o opryski. Po co tak ostro? Zaprotestował Teofil, któremu nie uśmiechała się utrata smakowitych pędraków. Nie ma innego wyjścia? Jest, odparł leśniczy. Wszystko zależy od was. Powiedział pan, że chrabąszcze są jak szarańcza, mruknął z namysłem czarny bocian Gerwazy. Jadłem w Afryce szarańczę. Była bardzo dobra. Otóż to, przytaknął Piątek. Wiem, że wielu z was uważa chrabąszcze za przysmak. Jeśli tej nocy zjecie ich wystarczająco dużo... Co tu dużo gadać? Maurycy stanął obok Piątka. Panu leśniczemu zależy na naszym lesie, a nam pozwolimy, żeby zjadły go jakieś chrabąszcze? Lepiej weźmy się do roboty. Zwariowałeś? Ogryzek skrzywił się z obrzydzeniem. Będziesz jeść robale? Zdaje się, że brakowało ci poczęstunku na tym przyjęciu, uśmiechnął się skrzat. Fuj! Ale nie aż tak! Wzdrygnął się szczurek. Nic nie szkodzi, odparł Maurycy. Znam kogoś, kto uwielbia chrząszcze. Gwizdnął w palcach i w słabym świetle księżyca pojawił się czarny cień. Karlik malutki. Piątek rozpoznał nocnego gościa, który odwiedził leśniczówkę podczas jego pierwszej nocy w Dolinie Bagiennej Trawy. I nie tylko, odparł z dumą Maurycy. Rzeczywiście, w ślad za karlikiem pojawiły się inne cienie. Nad głową Piątka zaczęły rozbrzmiewać podniecone piski nietoperzy łowiących chrabąszcze. Chwila! Zaraz! Zaniepokoił się borsuk Teofil. Nie tak prędko. Musi starczyć dla wszystkich. I z otwartym pyskiem rzucił się w ślad za przelatującym chrabąszczem.
Za jego przykładem poszły jeże, krety, ryjówki i reszta leśnego drobiazgu. Nawet lis Ambroży zaczął wykonywać niezdarne podskoki, chcąc złapać jak najwięcej tłustych owadów. Ci, którzy sami nie jedli, na wyścigi zbierali chrabąszcze i znosili je zainteresowanym. Ogryzek raz po raz z bojowym okrzykiem łapał uskrzydloną ofiarę i podsuwał pod nos borsuka Teofila, który wołał: jeszcze! Jeszcze! Jak Dolina Bagiennej Trawy długa i szeroka, nikt nie widział takiego obżarstwa. Uczta skończyła się dopiero nad ranem. Wzeszło słońce i oświetliło plac boju. Tu i ówdzie jakiś jeż wciąż posilał się bez przekonania, ale widać było, że po dzisiejszej nocy każdy ma chrabąszczy powyżej uszu. Zmęczony, ale zadowolony Piątek z uśmiechem spoglądał na gałęzie drzew wolne od żarłocznych owadów. Dobra robota! Zawołał wesoło do Teofila, który mijał go, powłócząc pełnym brzuchem. Dobra, niechętnie zgodził się borsuk, ale chyba się przejadłem. Czy teraz jest pan zadowolony? Spytał zmęczony Maurycy. Widać było, że on też najchętniej położyłby się do łóżka. Jeszcze jak! Zawołał radośnie leśniczy. Dziękuję ci, to także twoja zasługa. Nie ma sprawy, wzruszył ramionami skrzat. Ja tylko trochę pomogłem. Przez chwilę stali w milczeniu wzruszeni. Wreszcie Piątek kucnął i wyciągnął dłoń. Maurycy uścisnął ją bez słowa. To ja już pójdę, mruknął. Trzeba odespać tę noc. Odwrócił się na pięcie i zamierzał odejść, ale Piątek zawołał. Poczekaj! Wyciągnął zza pazuchy mapę i podsunął ją skrzatowi pod nos. Wiesz, co oznaczają te krzyżyki? Spytał. Panie leśniczy, litości, jęknął skrzat. Skąd mam wiedzieć? To obalone i chore świerki, oznajmił zaaferowany Piątek. Od takich drzew zaczyna się ekspansja kornika drukarza. Drukarz? A co to za jeden? Spytał Maurycy. Okropnie chciało mu się spać i nie rozumiał, o co chodzi leśniczemu. To bardzo groźny szkodnik lasu. Na szczęście jest też ulubionym przysmakiem wszystkich dzięciołów. Pomyślałem, że mógłbym porozmawiać ze swoim dobrym znajomym, dzięciołem trójpalczastym Grzegorzem.
Maurycy z trudem powstrzymał ziewnięcie. Od razu jak pana zobaczyłem, to wiedziałem, że kogoś takiego nam potrzeba. Pan ma świra na punkcie lasu. To jak będzie? Spytał niespokojnie Piątek. Pogadamy o tym jutro. Ziewnął skrzat. A właściwie dzisiaj po śniadaniu. Tylko błagam, nie przed południem.
Słuchaj dalszych przygód Leśniczego Piątka w mediach społecznościowych Lasów Państwowych. Dziękujemy autorowi Pawłowi Wakule i wydawnictwu Literatura za udostępnienie książki.